Podrożało ostatnio w Dhace w Małkini, bo teraz najmniejszy keps w tortilli kosztuje osiemnaście złotych, ale wiadomo, że podwyżki od stycznia, jeśli chodzi o płace, to i ceny poszły w górę. Materiał ten nie, nie jest z polecenia, bardziej, bo wracałem z Ostrowi i miałem coś do załatwienia i mówię, wstąpię sobie do Dhaki, zobaczymy, jak to wygląda po prawie roku czasu od ostatnich nagrywek. Wziąłem sobie kurczaka, tortillę właśnie, tortillę z sosem mieszanym i wypadło to średnio. Zjadliwie i znośnie, bez szału, jeśli chodzi o smak, ale lokal, te, lokal ten trzyma ten sam średni poziom od otwarcia, czyli już będzie parę lat. Ja wiem, że ile ludzi, tyle opinii, bo nie każdemu może to smakować, ale moim zdaniem lepsze to niż dostępna w Małkini Ankara. Mam dużo znajomych z okolicy, to też mają podobne zdanie co do jakości tego, tego produktu, to wiem, że większość jest zgodna, że poziom średni zachowany. Kurczak niemniej jednak nie kręcił się na obracającym się donerze, tylko widać, że skrojone wcześniej i trochę sobie odczekał i to jest czuć, bo był wysuszony, ale tam z tego co byłem, to rzadko się też zdarzało, żeby ścinali na bieżąco. To jest taki, taka mała bolączka, jeden z minusów, dzięki temu ocena będzie cztery, a nie wyjściowa piąteczka. Tak to w smaku lekko słony, fajnie uzupełniał się z sosami mieszanymi i ostry od czasu do czasu dawał o sobie znać, smyrnął nieco bardziej. Placek to tortilla, ale spieczony na kwadrat, to taki charakterystyczny styl, szczególnie w lokalach typu Bangladesz. Oni mają swój charakterystyczny sposób zawijania placka i pieczenia raz z jednej strony, raz z drugiej, formując sobie taki, formują sobie taki kwadrat właśnie. Pierwszy gryz to ogrom placka, który był spieczony na prażynkę, a miększy robił się, jak zaczynały się składniki. Warzywa typu zapychacz i całość była gorąca i zrobiły się z tego trochę ciepłe kluchy, ale to bolączka wielu miejsc, zatem kto ogląda większość moich filmów, to wie, o co chodzi. Podsumowanie. Zjeść się zjadło, poziom średni zachowany, ale mały minus za mięso i będzie ocena cztery. Jedliście w Dhace, dużo, dużo lokali o tej nazwie widziałem, przeglądając sobie Google Maps, zatem może akurat trafiło się tak, że jedliście, że jadłeś albo jadłaś tego kebaba, daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. Wiadomo, że na tle kraftowych, nowoczesnych kebsów ten wypo-, wypada gorzej, ale porównując do kuli to jest spoko. Tak jak mówię, średniaczek do zjedzenia i nie nastawiania się na nie wiadomo co. Pozdro.